Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa i zapraszam na Obserwator. A dzisiaj w serwisie informacyjnym słodkich tematów nie zabraknie. Oto szczegóły dzisiejszego wydania. Pączkowe zmagania z okazji Tłustego Czwartku tradycyjnie odbyły się już po raz dwudziesty w Radio Słupsk. Na medal za pochłonięcie siedmiu pączków w pięć minut zasłużył nasz redakcyjny kolega. Słupski samorząd pozyskał w dwa tysiące dziewiętnastym roku ponad jedenaście i pół miliona złotych ze sprzedaży miejskich nieruchomości. To o cztery miliony mniej niż planowano. Misie ratownisie pocieszają najmłodszych uczestników wypadków drogowych. Uczniowie ze Słupskiej Dziewiątki przekazali służbom ratowniczym ponad trzysta pluszaków. Z nadzieniem lub bez, z lukrem, czekoladą czy budyniem, nieważne jakie, ale trudno dziś byłoby znaleźć osobę, która nie zjadłaby przynajmniej jednego pączka. W Tłusty Czwartek, jak co roku w słupskiej redakcji Radia Koszalin odbyły się radiowe Mistrzostwa Pączkowe. Zawody w jedzeniu pączków na czas w słupskiej redakcji Radia Koszalin są najstarszą pączkową imprezą w kraju. W tym roku do rywalizacji w dwudziestej edycji mistrzostw w kategorii radiosłuchaczy oraz dziennikarzy stanęło kilkunastu zawodników. Zawody kolejny raz wygrał Tomasz Wawrowski. Słupszczanin w radiowych mistrzostwach pączkowych startuje niemal od początku. W tym roku ustanowił kolejny rekord. W dziesięć minut pochłonął osiemnaście pączków. Nie ukrywa, że podczas zawodów zmagał się z kryzysem.
No ja miałem przy, tak już przy dwunastym pączku już miałem, już miałem taki lekki, lekki kryzys, ale głęboki wdech, trochę, wo, trochę wody popiłem i dalej.
Po radiosłuchaczach przy stole zasiedli słupscy dziennikarze. Żurnaliści walczyli w skróconym czasie. Na pochłonięcie jak największej ilości kalorycznych bomb mieli jedynie pięć minut. Siedem pączków w tym czasie zjadło aż czterech zawodników. Wśród nich był Mateusz Skulski, reprezentant naszej redakcji. Nie ukrywa, że na sukces pracował nie tylko on, ale pozostała część załogi Telewizji Słupsk.
No taki masaż od, od mentora, od y, własnego szefa, no to dosyć przyjemny.
Dobra presja.
Dobra presja i takie poczucie władzy jednak nad, nad swoją głową.
Mistrzostwa w Radio Słupsk organizowane są od lat i cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem. Chociaż organizatorzy planowali, że dwudzieste mistrzostwa będą już ostatnimi, nie powiedzieli jednak ostatniego słowa.
Skoro jest teraz taka tendencja fit, że wszyscy są, chcą być szczupli, wysportowani i niekoniecznie spożywać tak dużo kalorii, to mówimy, a może już te mistrzostwa to nie należy tego promować, bo to takie może nie do końca zdrowe, ale jednak tradycja jest tradycją i w związku z tym pewnie w następnym roku zaprosimy naszych słuchaczy, a także dziennikarzy, rzeczników prasowych do kolejnych radiowych mistrzostw pączkowych.
W przyszłym roku odbędzie się kolejna edycja zawodów. Radiowcy już zapowiadają szereg niespodzianek. Możliwe, że nieco zmienią formułę słodkiego konkursu.
Ponad jedenaście i pół miliona złotych wpłynęło w ubiegłym roku do miejskiej kasy ze sprzedaży nieruchomości. To o jedną czwartą mniej niż zakładano w budżecie. Planowano wówczas dochody z tego tytułu wyższe o ponad cztery miliony złotych. W całym ubiegłym roku miasto sprzedało w trybie przetargowym ponad dwadzieścia działek zabudowanych i niezabudowanych w różnych częściach Słupska. Ich powierzchnia wahała się od niemal trzydziestu do prawie dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Najwięcej, bo prawie milion dwieście tysięcy złotych miasto zarobiło na sprzedaży trzech działek przy ulicy Malinowej o łącznej powierzchni niemal dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych. Niemal milion złotych trafił do miejskiej kasy po sprzedaży działki przy ulicy Lawendowej o powierzchni prawie siedmiu tysięcy metrów kwadratowych. Nieco mniej, ponad osiemset tysięcy złotych zapłacono za działkę przy ulicy Riedla, a prawie siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych kosztowały nabywcę w sumie dwie działki przy ulicy Podchorążych. Ponadto zainteresowaniem cieszyły się działki na nowych słupskich osiedlach, między innymi przy ulicach Kiepury, Ordonówny, Grechuty czy Przybory. W ubiegłym roku miasto sprzedało także trzy lokale niemieszkalne i jeden mieszkalny. Wpływy do budżetu ze wszystkich tych transakcji nie przekroczyły jednak w sumie trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Kilkaset pluszowych misiów przekazali uczniowie Szkoły Podstawowej numer dziewięć ze Słupska, Policji, Straży Pożarnej i ratownikom medycznym. Pluszaki w ramach akcji Misie Ratownisie trafią do najmłodszych ofiar wypadków. Misie Ratownisie to ogólnopolska akcja, do której włączyła się słupska dziewiątka. Efekty przeszły najśmielsze oczekiwania. Dzieciaki przyniosły ponad trzysta pluszaków.
Cała społeczność szkolna i nie tylko szkolna włączyła się w tą akcję. Bardzo dużo misi przekazała także radna Rożek. Także sam przyniosłem sporo misi. Akcja była szeroko zapromowana, w szczególności na fanpage'u szkoły i ludzie dobrej woli przynosili tego typu misie, które dzisiaj przekażemy.
W akcję włączyła się także słupska radna Anna Rożek, która nie tylko przekazała maskotki na szczytny cel, ale także urządziła zbiórkę pluszaków wśród swoich znajomych.
Pluszak potrafi wywołać uśmiech na twarzy prawie każdego dziecka, potrafi jego uwagę tak jakby, żeby skupił uwagę na pluszaku, a nie na sytuacji stresowej dla dziecka. Poza tym to, że inicjatorami tej akcji są dzieci ze szkoły podstawowej numer dziewięć, to aż serce rośnie, że tak dzieci chcą pomagać innym dzieciom.
Zebrane misie trafią w ręce służb mundurowych. To oni najczęściej mają do czynienia z poszkodowanymi w różnych sytuacjach maluchami. Pluszowe misie będą dodawać otuchy dzieciom w różnych stresowych i krytycznych sytuacjach. Nowe trasy, łatwiejsze dojazdy do centrum miasta, na osiedla, do okolicznych miejscowości i do dużych zakładów pracy. Takiej komunikacji chcą mieszkańcy. W ciągu ostatnich dni i tygodni pasażerowie proponowali urzędnikom zmiany w rozkładzie jazdy autobusów miejskich.
Miejscy urzędnicy od tygodni pracują nad stworzeniem nowego rozkładu jazdy. Ma on sprawić z jednej strony, by autobusy jeździły również na te osiedla, które rozbudowały się w ciągu ostatnich lat, z drugiej jednak, by nie było kursów, z których niemal nikt nie korzysta. Swoje pomysły na komunikację miejską przekazali urzędnikom również mieszkańcy. W sumie do ratusza dotarło ich około siedemdziesiąt. Lista życzeń jest długa. Pasażerowie chcą przesunięcia godzin odjazdów konkretnych połączeń, proponują nowe trasy, tak by autobusy zatrzymywały się jak najbliżej ich domów. Proponują dodatkowe połączenia z osiedli do centrum, w tym w okolice dworców kolejowego i autobusowego. Oczekują też więcej kursów w kierunku Siemianic i strefy ekonomicznej.
Nie wszystkie uwagi będą mogły być uwzględnione. Po pierwsze dlatego, że nie dysponujemy takimi środkami finansowymi, bo rozkład jazdy między innymi miał na celu właśnie optymalizację wydatków, na przykład w ten sposób, że wiemy, że są godziny, kiedy autobusy prawie nie mają pasażerów, więc to musimy zweryfikować. Ale także logika, bo czasami mieszkańcy zwracają uwagę na to, że wypadałoby, żeby ten autobus gdzieś skręcił i tu jeszcze podjechał, ale takiej możliwości po prostu wynikającej z kolejnego przejazdu autobusami po ulicach miasta nie ma.
Jak zapowiada prezydent, te propozycje, które nie będą uwzględnione w tym roku, będą mogły być zrealizowane w kolejnych latach. Dotyczy to między innymi zwiększenia liczby połączeń w kierunku ulicy Zaborowskiej i w kierunku osiedla Owocowa. Przygotowanie nowego rozkładu jazdy trwać będzie do końca marca. Władze miasta planują, że zacznie on obowiązywać w kwietniu. To jedno z największych i najbardziej popularnych wydarzeń kulturalnych w usteckiej oświacie. Mowa o konkursie poezji śpiewanej Bursztynowe Nuty Poezji. Ruszyły przygotowania do jubileuszowej edycji konkursu. To będzie już piąta edycja Bursztynowych Nut Poezji. Konkurs od samego początku cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród uczniów szkół z regionu słupskiego. Organizatorzy, czyli Zespół Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Ustce, rozpoczęli przygotowania do tegorocznej piątej już edycji. Impreza nie jest zwykłym konkursem poezji śpiewanej, ma formę koncertu. Sala, w której zaprezentują się młodzi wykonawcy, będzie przypominała kawiarenkę literacką. Jest to gwarancja niepowtarzalnej atmosfery.
Młodzi wykonawcy, tak, startują począwszy od czwartej klasy szkoły podstawowej, ale naprawdę em, wykonują bardzo trudne, bardzo dojrzałe utwory, ale świetnie sobie radzą z ich em, interpretacją. E, oczywiście em, no, jest to konkurs, tak, więc e, ocenia ich jury, e, składające się z przedstawicieli instytucji kulturalnych, samorządowych, e, z Ustki, ze Słupska, e, muzycy, filolodzy.
Najlepsi wykonawcy otrzymają nagrody. Jedną z najważniejszych będzie przyznawana przez organizatorów Bursztynowa Nuta. Zespół Szkół Ogólnokształcących i Technicznych wysłał do wszystkich szkół podstawowych i średnich z całego regionu zaproszenia do udziału w tegorocznej edycji konkursu. Zgłoszenia można składać do osiemnastego marca. Zapowiada się ciekawy i bardzo atrakcyjny sezon w Ustce. W ratuszu swoje pomysły na lato zaprezentował Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Wydział Promocji Urzędu Miasta.
Tegorocznego lata nie zabraknie nowości, ale także sprawdzonych imprez. Wydarzenia związane z sezonem letnim rozpoczną się już wiosną. Na długi weekend majowy zaplanowany jest pierwszy zlot food trucków. Będzie to wydarzenie adresowane nie tylko do miłośników ulicznego jedzenia, ale także amatorów atrakcji kulinarnych. Sezon sportowy otworzy marcowy mecz koszykówki. Zawodnicy będą grać non-stop na rzecz pogorzelców z Duninowa. Planowany jest także wyścig kolarski klifem. Nie zabraknie także stałych i sprawdzonych punktów sezonu turystycznego w Ustce. W czerwcu zaplanowane są Dni Morza. Będzie także Grand Lubicz Festiwal Światła, Columbus Festiwal Wiatru, Mistral Festiwal oraz liczne spektakle plenerowe. Nie zabraknie imprez dla miłośników adrenaliny, takich jak Formosa Challenge. Znowu Ustkę odwiedzą górale z zaprzyjaźnionej Bielsko-Biała i Beskidy. Stałą atrakcją będzie niewątpliwie Święto Miasta, dożynki rybne. W ostatni weekend sierpnia zaplanowany jest tradycyjnie Dzień Mieszkańca. W tym roku koncertowa scena ustawiona zostanie na plaży. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Obserwatora. Na jutro zapraszam Państwa na kolejne wydanie zimowej redakcji Telewizji Słupsk. Ciekawych gości, ciekawych tematów oczywiście nie zabraknie. Dziękuję dzisiaj Państwu za uwagę. Do zobaczenia.